Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie piętnastego września we wspomnienie Najświętszej Maryi Panny Bolesnej. Wczoraj było podwyższenie Krzyża Świętego, a dzisiaj nasze oczy są skierowane ku Matce Bożej Bolesnej. Dlatego usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Jana, rozdział dziewiętnasty, wersety od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego. Posłuchajmy tej Ewangelii. Obok krzyża Jeszui stała jego matka, siostra jego matki Miriam, żona Klofy, oraz Miriam z Magdali. Kiedy Jeszua ujrzał swą matkę i Talmida, którego kochał, stojących tam, powiedział do swej matki: Matko, oto twój syn. Potem powiedział do Talmida: To jest twoja matka. I odtąd Talmid ów zabrał ją do swego domu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, kiedy czytamy tę Ewangelię, to myślę, że w niewielu miejscach w Ewangelii jest wymienionych tyle osób i oczywiście pośród nich w centrum Jezus jest wymienionych tyle osób. Zaledwie na tych trzech zdaniach, które przed chwilą usłyszeliśmy, jest oczywiście Jezus, jest Maryja, jest siostra jego matki Miriam, jest Maria z Magdali i jest Jan, ukochany uczeń, który tutaj jest właśnie, tak, tak Jan sam o sobie pisze w tej Ewangelii. Pięć osób w dwóch zdaniach, w dwóch wersetach. To naprawdę gęsto. Ale to dlatego, że są to bardzo ważne osoby też, choć nie, nie mamy o wielu z nich jakichś opisów ich życia. Natomiast to najważniejsze dla nas to jest to, że te osoby, tych pięć osób stoi przy krzyżu. Oni się przyznają do Jezusa. Nie ma tu wymienionych em, tych, którzy zostali uzdrowieni, bo prawdopodobnie ich nie było przy krzyżu. Nie są tu wymienieni żołnierze, którzy krzyżowali Jezusa, bo na to nie zasługują. Nie są tu wymienieni ci faryzeusze, uczeni w piśmie, którzy tam też stali, może właśnie <clears throat> i przypatrywali się, bo też na to nie zasługują.
Miriam, żona Klofy, oraz Miriam z Magdali, Jan, oni nie, niewiele tam uczynili. Nie mamy tu jakiegoś opisu, tak jak nawet przy świętej Weronice czy przy świętym Szymonie z Cyreny, że coś zrobili na drodze krzyżowej, ale byli przy krzyżu, byli przy Jezusie, stali przy Nim. Jezus z nimi rozmawiał. Nie rozmawiał z innymi. Jedynie z łotrem, którego powieszono obok i zwrócił się do Pana Jezusa. Wspomnij na mnie, gdy będziesz w raju. On się zwrócił. A oni po prostu byli. Oni tutaj byli. Nie ma żadnego słowa, w którym coś powiedzieli. Moi drodzy, jest to dla nas taka lekcja tej, tego dzisiejszego święta Matki Bożej Bolesnej. Jest to dla nas taka lekcja, żebyśmy potrafili wytrwać przy krzyżu Pana Jezusa, przy Jezusie cierpiącym. Jezus cierpi na tym świecie z różnego rodzaju powodów. Cierpi z powodu tego, że jest odrzucony, cierpi z powodu tego, że ludzie są chorzy, cierpi z tego powodu, że jest niesprawiedliwość, że jest zło. Cierpi z tego powodu, że, że są kataklizmy, że ludzie giną, że człowiek człowiekowi nie pomaga, nie wyciąga ręki w tych kataklizmach, bo same kataklizmy same w sobie są dla nas jakąś tajemnicą. Mógłby ktoś powiedzieć, no przecież Bóg jest wszechmogący, to czemu nie zatrzyma tego kataklizmu? Podobnie można by oczywiście tutaj uruchomić cały łańcuszek mówiący o tym, że Bóg wszystko może, to dlatego, dlaczego nie uzdrawia dzieci, które są chore i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bóg wszystko może. I Bóg uczynił, pokonał cierpienie właśnie na krzyżu, o czym powiedzieliśmy wczoraj. Ale na tej ziemi powiedział, że każdy, kto się do mnie przyzna, każdy, kto mi będzie ufał, tak jak właśnie tych, te cztery osoby, które ufały tutaj, w tej dzisiejszej Ewangelii, będzie zbawiony. Będzie żył w, w, w świecie, w którym nie będzie już kataklizmów, nie będzie już chorób, nie będzie już zła. Ale teraz zło jest dla nas jakąś tajemnicą, na którą pozwala Bóg. Tu też widzimy dzisiaj tą scenę krzyża, krzyżowania. Maryja pierwsza mogła być tą, która krzycząc wołałaby do Boga Ojca: dlaczego na to pozwalasz? Dlaczego? Przecież to jest Twój syn, moje dziecko, dlaczego na to pozwalasz? Jest to jakaś tajemnica, ale y, okazuje się, że ta, tajem, ta tajemnica y, zła zostaje pokonana oczywiście przez krzyż, że definitywnie zostanie zmiażdżone zło, pokonane, śmierć, a doświadczą tego ci, którzy wytrwają przy Panu Jezusie, nie przy zwycięstwie. Przy zwycięzcach takich nawet jednodniowych łatwo jest wytrwać. Łatwo jest założyć taki kościół, który będzie nam nieustannie głosił jakiś triumf, nieustannie będzie nas zachęcał do tego, że właściwie wszyscy będą uzdrowieni, wszyscy będą się cieszyć, wszyscy będą tylko klaskać i się bawić. Łatwo jest takie kościoły założyć. Ale to pokazuje nam dzisiaj, ta dzisiejsza Ewangelia, że Chrystus, gdyby chciał taki kościół, taki triumfujący, taki zabawny, taki radosny od ucha do ucha, dwadzieścia cztery godziny na doba, na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni i jeszcze ten jeden przesądny, sześćdziesiąt sześć dni w roku, to, to, to nie mielibyśmy tej sceny dzisiaj, to nie mielibyśmy tej historii, że Chrystus z krzyża mówi, to jest twoja matka, że On do nich mówi przy krzyżu, że do, do tych ludzi zwraca się stojących nieuśmiechniętych i klaszczących na, na, na widok cudów w Kanie Galilejskiej. Nie powiedział Janowi w Kanie Galilejskiej, oto twoja matka, ale przekazał matkę w takim najtragiczniejszym, można by się, można by powiedzieć, momencie, w takim momencie porażki, kiedy wszystko się zawaliło, cała wizja tego, kim i jaki ma być ten Bóg. Ale właśnie wtedy dzieją się rzeczy najważniejsze. Bóg zbawia świat na krzyżu, a nie w Kanie Galilejskiej przy cudownym rozmnożeniu wina. I Pan Bóg daje nam Maryję, swoją matkę, z wysokości krzyża. Daje nam ją dzisiaj też jako matkę bolesną. Kochani, tak, kiedy tak popatrzymy też na, na tą Ewangelię, to właściwie właśnie ta żona Kleofasa, Maria z Magdali, one były pierwsze też świadkami z opisu Jana, były też pierwsze świadkami zmartwychwstania. Pan Jezus też jednym z pierwszych uczniów to Piotr i Jan, którym się objawił, którym pokazał pusty grób, właściwie pusty grób. To, to, to byli ci ludzie spod krzyża też. Mówimy o Maryi, nie jest to zapisane, ale historia i tradycja mówi, że Pan Jezus je, jej się pokazał jako pierwszy. Oczywiście to nie należy do istoty naszej wiary, ale chcę tylko to powiedzieć, jakby tak podkreślić też nam, że jeśli wytrwamy, tak jak Maryja, tak jak Jan, tak jak Maria z Magdali, tak jak Maria, żona Kleofasa, że jeśli wytrwamy, będziemy stali przy krzyżu, pomimo tego wszystkiego, co wokół nas jest, bo wokół nich działo się piekło. Oni mogli się spodziewać za chwilę tego samego nawet, ale oni wytrwali.
Oni byli przy krzyżu. To potem jesteśmy też um, zaproszeni do tego, by być świadkami zmartwychwstania. Bo Jezus nie zostawia swoich wiernych, swoich uczniów, tych, którzy są Mu wierni do końca. Nie zostawia. Wytrwajmy więc, ale tak jak to uczynił święty Jan, zabierając Maryję do siebie. Zabierzcie Maryję do siebie. Jej serce niepokalane, ale dzisiaj też jej serce bolesne. Ofiarujcie jej wszystko, co w waszym życiu się dzieje. Ja y, jakiś czas temu, y, kilka dni temu y, napisałem, y, przesłałem wiadomość pewnemu młodemu człowiekowi, który y, poszedł do szpitala y, z bólem głowy. Się okazało, że to jest guz, operacja natychmiastowa. On oczywiście zamiast pójść do szkoły, to, to poszedł do, do szpitala. I mu napisałem, wiesz, ja wierzę, że to doświadczenie będzie dla ciebie nie tylko takim trudnym momentem, ale będzie ta, ta, ten trudny moment umocni twoją wiarę, jeszcze bardziej twoje zaufanie, że wyjdziesz z tego szpitala, modlę się o to, żebyś wyszedł też wyleczony, ale też modlę się o to, żebyś wyszedł umocniony w wierze, żebyś wyszedł silniejszy, że ufasz Panu Bogu na dobre i na złe. Wtedy, gdy były, było pięknie i teraz, kiedy może zadajesz Panu Bogu pytanie, Panie Boże, dlaczego mnie to spotkało? Żebyś wyszedł umocniony. Tak modlę się o to dla Ciebie. I on mi tak pięknie odpisał, proszę księdza, wiem, że wyjdę z tego szpitala już inny i nieustannie zawierzam Panu Bogu, ufam Mu w tym wszystkim i wiem, że wyjdę z tego szpitala inny. To, to jest właśnie przytulenie się do krzyża, jak było wczoraj, i do serca Matki Bożej Bolesnej. Wiem, że z moimi trudnościami, krzyżami wyjdę z tego inny, umocniony, przemieniony, ale tylko z Panem Bogiem, tylko z Maryją, dzisiaj szczególnie bolesną. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam y, pięknego dnia, błogosławionego dnia, y, no i oczywiście tego, tej umiejętności łączenia, y, złączenia swojego krzyża, swojego cierpienia z krzyżem Jezusa, z sercem Maryi. Do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.